Dobry, ja tak średnio jeszcze ogarnięta, włosy mokre, ale informacji bardzo dużo. Zaczynamy z grubej rury dzisiaj i myślę, że do końca utrzymamy się w takiej tonacji. Komentarz pani Mirosławy. Każdy ma prawo do własnego zdania i wypowiedzi, a pani podejście do całej tej sprawy jest chore. Widzi pani, to co pani przedstawia internet, hejtuje pani ojca dzieci. Zobaczymy niebawem, jaka jest prawda, miało być pewnie. Bo ona w sądzie się obroni i każde pomówienia można obalić. Jak dotąd prokuratura nie ma podstaw, żeby postawić zarzuty. W przeciwieństwie do pani mają mocne dowody. Przeszukania domu, posesji, zatrzymane telefony, komputery wróciły do właścicieli i brak jakichkolwiek dowodów. Plandeka została zwrócona, bo brak jakichkolwiek śladów w związku ze sprawą. A pomówienia, że tatuś się znęcał, również będą w sądzie obalone. Ciocia może sobie mówić, niech dostarczy dowody, obdukcje, karty informacyjne leczenia szpitalnego, SOR to też leczenie. Przesłuchane będą dzieci w obecności biegłego sądowego psychologa, nie w obecności przyjaciółki Katariny. I tutaj nie widzę, bo akurat mam znaczek nagrywania, doczytajcie. Dalej. No niestety na poziomie sądu i prokuratury pewne dowody zostaną obalone. Ciekawe, co powie ciocia, jak dzieci zeznają coś innego. Ciekawe, co powie prokurator, że dziecko w piątek miało limo pod okiem i była w szkole interwencja policji. Wcale takiej interwencji nie było, nie było żadnego lima. Głupoty. Info sprawdzone i potwierdzone u dzielnicowego. No odkąd dzielnicowy sobie może takie informacje podawać, że policja w szkole była? Nie wiem, chyba pani się Mirosławie coś tutaj popierdaczyło. A Olga niech przestanie kłamać bzdury, <clears throat> jak można bzdury kłamać, i lansować się w TV. Od dawna nie mieszka z rodzicami w Poradzu, od dawna nie miała z ciotką kontaktu, bo jej tam nie było. Tylko ciekawe, kto Beacie zgrywał na pendrive'a wszystkie rzeczy potrzebne do sprawy rozwodowej. Tak kontaktu nie miały. Siostry były w konflikcie w dniu zdarzenia, dlatego też auto Beaty stało na jej posesji, nie na posesji siostry. Beata bała się szwagra, a nie męża. Resztę informacji zachowam dla dobra śledztwa. Są już bilingi rozmów Beaty, logowania, SMS-y, jest ekspertyza przeszukania i kopania także w kojcach psów. Dobrze, okej, przeczytajcie sobie. I tutaj niestety krzywo trochę, ale było coś właśnie o zbiórce, że nie szukają. Piece, piwnice sprawdzone, pod ulami wszystko, pod kojcami psów też wszystko sprawdzone. Pani Mirosławo, dwa podobno samochody nowe kupione, dzieciom smartfony, na to poszły pieniądze ze zbiórki na pewno. Dobrze.
Dobrze, pani Mirosławo, już panią wyjaśniam. Spieszę z odpowiedzią. Ja słyszałam, że piszecie zgłoszenia na tę zbiórkę i dobrze, piszcie. To, że nie otrzymujecie żadnej odpowiedzi zwrotnej od tego portalu, na której jest zrzutka, nic się nie dzieje. Bo wasze zgłoszenia powodują to, że Janek będzie musiał wykazać faktury, paragony na rzeczy, które zostały zakupione właśnie z tych pieniędzy. No bo jeżeli nie pokaże takich paragonów i takich faktur, no to wtedy ta zbiórka zostanie automatycznie zawieszona. Problem w tej zbiórce jest taki, że tam było napisane do tej pory na wzmocnienie chyba ogniska domowego, z tego co ja dobrze pamiętam. No to tak naprawdę on może jechać do Biedronki, zrobić sobie zakupy i to będzie jego wzmocnienie ogniska domowego. Rozumiecie, o co chodzi? Niestety ta zbiórka napisana była dobrze, bo teraz nie wiem, jak to wygląda, ale no to ognisko domowe to mogą być zakupy w Biedronce i no generalnie no co wam mogę powiedzieć? Ja wam od samego początku mówiłam, Janek nie jest głupi, ale jest cwany i sprytny. I on z tego wyjdzie, z tej opresji, więc jedyne wyjście, no zgłaszanie i nie wpłacanie żadnych pieniędzy. To jest jedyne wyjście z sytuacji. Kwestia oddanych przedmiotów. Pytałam wczoraj o to. Nikt nie ma takiej informacji, żeby te przedmioty zostały oddane. Poza tym niedawno minął miesiąc od przeszukiwań tej posesji i wydaje mi się, że miesiąc to jest jeszcze za mało na jakiekolwiek badania. Nawet jeżeli byłby tryb przyspieszony, no to troszeczkę jeszcze trzeba by było na wyniki poczekać. I dlaczego tutaj pani Mirosława pisze o tym kominie, że posprawdzany pod kojcami, posprawdzane pod ulami, posprawdzane? No dlatego, że pokazywałam wam ostatnio te komentarze Oliwii pod filmikiem chyba Aleksandry Wojciechowicz, która pisała, że no nie, ciało na pewno jest gdzieś daleko. A moim zdaniem jest blisko to ciało. I nas tutaj wszyscy próbują walić w Coco Jumbo. Blisko jest to ciało, szukajcie blisko, blisko domu. Oczywiście, że na posesję nie wejdziemy i nie przeszukamy jej my sami, no bo nie mamy takiej mocy, ale moim zdaniem dalej trwa odwodzenie z różnych fejkowych kont od docelowego miejsca. Ja nie wiem, gdzie jest to docelowe miejsce, no bo gdybym to wiedziała, to już pani Beata byłaby odnaleziona, ale Moje zdanie jest takie, że Beata jest blisko domu. Ten komentarz podobno wziął się z Hyde Park Łobez, ale z tego, co ja dobrze pamiętam, to to nie było teraz, tylko to było jakoś w zimę. No generalnie bardzo dużo jest takich rzeczy, które można podciągnąć pod to, że pan Janek straszy nas samo wiecie czym. Tak, teraz ostatnio właśnie pisał na Hyde Park Łobez pod postem, który udostępnił sam, że będzie z okna skakał. A na TikToku, jak wejdziecie sobie do pana Jana na profil, to tam są te takie rzeczy, które on wysyła dalej, nie? I tam w tych wysyłanych dalej rzeczach jest bardzo dużo właśnie takich filmików, przynajmniej było dużo takich filmików, gdzie on sugeruje właśnie, że coś sobie zrobi. Doszły mnie również informacje, że pisaliście zgłoszenia do MOPS-u. Mam informację potwierdzoną. Wczoraj u pani Agnieszki MOPS był, siedzieli bardzo długo i z tego, co mi wiadomo, to nie była to pierwsza wizyta. Nic więcej na ten temat nie wiem, ale wiem, że kontrola jakaś tam była. Pisaliście mi w komentarzach, że jak ja mogłam nie zainteresować się spalarnią. Jak to jest możliwe? No ja się nią interesowałam na samym początku i wyszło na moje, że ta spalarnia jest na terenie biogazowni. Jak to działa? Już Wam mówię. Można przywieźć tam części jakiegoś zwierzątka lub zwierzątko w całości, które po prostu umarło. I cały proces wygląda tak, że jak przywozicie coś takiego, nie wiem, w reklamówce, w worku, w czymkolwiek, to po pierwsze pracownik tam zagląda, patrzy, co przywieźliście, waży to i waga, no to musi być co do grama zgodność. I jak wystawia Wam kwit, że on coś takiego przyjął, to podpisuje się pod tym swoim nazwiskiem. Więc na moje oko i tak na logikę, pomimo tego, że wiemy o tym, że te kamery były wyłączone akurat tego dnia w biogazowni, wydaje mi się to wręcz nieprawdopodobne, że coś takiego, w sensie, że utylizacja ciała byłaby tam możliwa, nazywajmy rzeczy po imieniu. Myślę, że nie. Poza tym właściciel właśnie tej biogazowni, tam poszły ogromne dotacje, tam są ogromne pieniądze, więc to byłaby strata olbrzymia dla całego zakładu, jak i dla właśnie samego właściciela. Wydaje mi się, że tak jak Janek powiedział, nikt by w tych czasach raczej się nie podłożył. No i chyba tutaj trzeba panu Janowi rację przyznać.
Bardzo często przewijał się też temat mieszkania w Łobzie. Czy ono było sprawdzane? Tak. Mieszkanie w Łobzie, które wynajmował Janek przy ulicy Kolejowej, było sprawdzone, zarówno garaż, jakieś tam pomieszczenia, które były przy tym mieszkaniu, to wszystko zostało sprawdzone, a nawet dowiedziałam się, że samochody, które zostały wzięte do ekspertyzy, czyli najprędzej trumna na kółkach i Golf, właśnie z Łobza wyjechały, nie z Poradza. Oni wtedy te samochody zabierali mu z Łobza, więc to zostało przeszukane. Czy coś tam znaleziono? No takiej informacji nie mam. Natomiast zaspokajam Waszą ciekawość i niech to idzie w świat, że to mieszkanie też było przeszukane. W ogóle mam takie wrażenie, że po tych filmikach, które teraz wychodzą i które punktują gdzieś tam te błędy takie informacyjne, chociażby z tymi godzinami, o których ja Wam mówiłam, że te godziny po prostu się totalnie nie spinają, no to trolle zaczynają bardzo aktywnie działać i wypuszczają znowu szereg dezinformacji. Bardzo dużo dochodzi do mnie screenów z przeróżnych grup, bo to nie tylko dzieje się na tej grupie, o której wszyscy myślimy, ale tak naprawdę trolling działa pełną parą wszędzie. I teraz moja prośba do Was, żebyście naprawdę rozsądnie do tego podchodzili, nie kłócili się z tymi tumokami, już polecę klasykiem, bo to nie ma najmniejszego sensu. Ten hejt na rodzinę, to te obrzydlistwa, które wychodzą, one będą wychodziły cały czas i żadne nasze nerwy, żaden nasz komentarz no niestety nic nie zmieni. No bardzo mi przykro, słuchajcie, ale trzymajmy nerwy na wodzy i chociaż my pokażmy, że nie będziemy się wykłócać z właśnie tumokami. I tak już na koniec, żeby poprawić Wam humory, no to wczoraj pan Jan palił ognisko. Ognisko było przeokropne, on tam palił podobno coś 6 godzin. Pojechał sobie gdzieś. Ktoś wezwał straż. No i ta straż, dwa zastępy przyjechały, za nimi przyjechała policja. I ta straż pytała się jednego z mieszkańców, gdzie jest dziesiątka. I takie mam pytanie do panów strażaków, to wy nie pamiętacie, skąd tę siatkę na ryby żeście zajumali? No przecież spod dziesiątki, no to tam, to tam. A jeszcze jedna kwestia jest taka, <clears throat> bo doszły mnie też słuchy, że pani sołtys wczoraj kosiła trawę. I ja się chciałam zapytać, pani sołtys, pani trawę kosi, a kuligu pani dzieciom nie zrobiła? No to ja współczuję pani inteligencji i nie wiem, jak podejść w ogóle do tego. Także zbierając już, słuchajcie, to wszystko do kupy, No to mops był. Biogazownia moim zdaniem odpada totalnie. Co tam jeszcze mówiliśmy? Mieszkanie w Łobzie przeszukane, stamtąd samochody wzięte do ekspertyzy. Zrzutkę zgłaszajcie, bo tak jak mówię, jest, to znaczy nie jest szansa. Na pewno będą wymagali od Janka potwierdzeń, na co te pieniądze idą. O czym ja jeszcze mówiłam dzisiaj? A, o tych komentarzach, o samobójstwie, no tak. Nie mam zdania, to znaczy mam zdanie, ale to jest zdanie, którego nie będę wypowiadać na głos. Tak, ognisko było, zbiórka, oddane przedmioty. No właśnie, wiecie co, ja usiądę do tego, ale tak jak mówię, no dla mnie to jest wręcz nieprawdopodobne, żeby oni już po takim czasie te przedmioty oddali. No sorry, nie uwierzę w to. To chyba idzie jakiś trolling i to gruby. Nie wiem, kto to puścił, to znaczy mam swoje podejrzenia, kto to puścił, ale no to trzeba trochę pomyślunku po prostu. Trochę pomyślunku w tym wszystkim. Tumoki. No nie, no nie, no mi się to nie spina. No dobra, no to chyba wszystko na dziś. I widzimy się niebawem. Czekam na Trolandię, co teraz wymyśli, bo na pewno będzie fajnie i coś powymyślają. No a ja Wam życzę miłego dnia, kontrolujcie sytuację, dziękuję za wszystkie screeny, które mi przysyłacie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji i w komentarzu będziecie mieli podpięty link do mojej grupy na Facebooku, na którą Was bardzo serdecznie zapraszam. Grupa nie dotyczy tylko pani Beaty, ale również innych zaginięć oraz spraw, które grzeją albo grzały nas kilka lat temu. Jest fajnie, ekipa jest super. Zapraszamy i do zobaczonka.